Ewa Wachowicz ostrzega Polki. Zbyt wcześnie po to sięgają. Ewa Wachowicz, która sama zdobyła koronę najpiękniejszej Polki, tym razem zasiądzie w jury konkursu piękności Miss Polski 2025, który startuje w niedzielę 29 czerwca. W rozmowie z Faktem zdradza, co najbardziej urzeka ją w kandydatkach i dlaczego jest przeciwna zabiegom z zakresu medycyny estetycznej. Ewa Wachowicz przez lata była żoną dziennikarza Przemysława Osuchowskiego. Para pobrała się w 1996 roku polskiej ambasadzie w Pretorii, a w 2000 roku doczekała się córki Aleksandry. Małżeństwo jednak nie przetrwało i rozwiedli się w 2007 roku. Od kilku lat jest w szczęśliwym związku ze Sławomirem Kowalewskim. Ewa nie chwaliła się zamiarem wzięcia ślubu z ukochanym i zaskoczyła media zdjęciami z ceremonii, która odbyła się 2 września 2023 roku. Ewa Wachowicz, w tej chwili w konkursach piękności startują bardzo świadome dziewczyny. Jest pani jurorką w konkursie Miss Polski. Czego szuka pani w dziewczynie, na którą odda swój głos? Ewa Wachowicz, piękno to dobra proporcja, ale ja szukam zawsze takiej dziewczyny, która ma jeszcze to coś. Wchodzę na backstage, widzę dziewczyny bez make-upu, chcę poznać je osobiście. Bo oprócz tego oczywistego piękna, patrzę też na inteligencję, urok osobisty, czarujący uśmiech, charyzmę, na to, co oprócz urody jest bardzo ważne i co nie przemija. Gdy pani je poznaje, to już od razu ma pani swój typ. Czy jest to jednak dylemat? Czasem jest tak, że od razu któraś dziewczyna wpadnie mi w oko czy urzeknie mnie swoim sposobem bycia, albo od razu zauważę, że ma w sobie coś wyjątkowego. A czasem wybór jest trudny, bo jest dużo pięknych dziewczyn z ciekawymi pasjami i zainteresowaniami. Jakie pani towarzyszyły emocje, gdy sama sięgała po koronę? Miałam szczęście, że moje wybory Miss Polonia odbywały się w czasach, kiedy te konkursy cieszyły się niebywałą popularnością. Nie było internetu, a oferta telewizji była mocno okrojona, więc ludzie bardzo emocjonowali się tego rodzaju wydarzeniami.
Natomiast dla mnie przede wszystkim była to fantastyczna przygoda i możliwość podróży po Polsce, te zgrupowania, uczenie się choreografii, czy chodzenia w pokazach mody sprawiało mi dużo radości. Jak w dzisiejszych czasach odbiera pani takie konkursy? Wiele kobiet walczy z postrzeganiem ich tylko przez pryzmat urody. Ostatnio, gdy byłam jurorką w konkursie piękności, byłam nieprawdopodobnie mile zaskoczona wykształceniem dziewczyn. Wśród kandydatek były i prawniczki, lekarki, więc to też się zmienia. Dziewczyny, mimo że studiują czy uczą się w zawodach bardzo wymagających, to jednak chcą brać udział w konkursach, traktując je jako odskocznię, rodzaj przygody. W tej chwili w konkursach piękności startują bardzo świadome dziewczyny. Ewa Wachowicz jest przeciwna zabiegom poprawiającym urodę. Gdy wspomina pani moment, gdy została Miss Polonia, musiała pani udowadniać, że za urodą kryje się co więcej? Spotykała się pani z mało przychylnymi komentarzami? Do momentu, gdy byłam panującą Miss, a później oddałam koronę, spotykałam się z nieprawdopodobną sympatią. Zresztą mówiłam, że jestem sumą życzliwości innych ludzi, bo ten konkurs niósł za sobą ogrom sympatii. Natomiast w momencie, kiedy zostałam sekretarzem prasowym premiera, musiałam stale udowadniać, że mam nie tylko urodę, ale jednak coś jeszcze potrafię. Według pani współczesne kobiety, jakie popełniają największe błędy, jeśli chodzi o swój wizerunek? Zbyt wcześnie sięgają po medycynę estetyczną. Uważam, że Polki są przepiękne. Proszę sięgnąć pamięcią do lat 90. i konkursów piękności, kiedy w ogóle nie było dostępu do medycyny estetycznej. Jakie piękne, naturalne dziewczyny występowały wtedy w konkursach. I może to jest rola też takiej gazety jak wasza i was dziennikarzy, żeby przypominać dziewczynom, że są piękne i że uroda to nie tylko to, co widać na zewnątrz, ale przede wszystkim poczucie własnej wartości, to, że czujemy się piękne. A poza tym liczy się też uroda, która nas wyróżnia, a w dzisiejszych czasach wiele kobiet korzystających z medycyny estetycznej i ingerencji skalpela upodabnia się do siebie.
Cieszę się, że pani to powiedziała. Zapamiętujemy osoby z charakterystyczną urodą, jak choćby Anja Rubik, a jak powiem, Cindy Crawford, to od razu ma pani przed oczami słynny pieprzyk? Chociaż powiem szczerze, że jak rozmawiam z dojrzałymi kobietami, to część z nich ma zgodę na to, że z upływem lat nasze ciało zmienia się, ale część z nich mówi, że nie zamierzają się starzeć z godnością i korzysta z medycyny estetycznej. Szanuję wybór każdej kobiety, bo jestem z natury wolnościowcem i każdy może robić, co chce. Ja akurat wybrałam taką ścieżkę, że będę w sposób naturalny przechodzić do złotego wieku. Mnie się podoba dojrzałość? Może dlatego, że mam w domu mamę, która jest dla piękna właśnie z tymi zmarszczkami. Teraz przez parę dni była u mnie teściowa i też patrzyłam na nią i myślałam, Boże, jaka to piękna kobieta. Za tym wszystkim idzie dojrzałość, mądrość i spokój.